Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na błyskawiczne pączusie z serkiem mascarpone. Nowych widzów oczywiście jak zawsze zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Przedstawiam Wam listę potrzebnych składników. Tą samą listę znajdziecie również w opisie pod filmem. Do miski przekładamy serek mascarpone. Dodajemy 3 łyżki pudru, 3 całe jajka, jedną łyżeczkę cukru z wanilią, można również użyć cukru waniliowego oraz 2 łyżki jogurtu naturalnego. Zamiast jogurtu można również użyć śmietany i jedną łyżkę octu lub wódki, żeby pączki nie chłonęły nam dużo tłuszczu podczas smażenia, i całość chwilę miksujemy. Następnie dodajemy jedną łyżeczkę proszku do pieczenia z taką lekką górką oraz 2 szklanki mąki pszennej, u mnie szklanki o pojemności 250 ml, i ponownie wszystko razem mieszamy, aż składniki nam się połączą. Masa wychodzi dosyć gęsta i klejąca, natomiast w dłoniach nie da się nam uformować tego ciasta. Będziemy formować nasze pączki łyżeczką. Olej rozgrzewamy do temperatury 175-180 stopni. Najlepiej jeżeli mamy termometr, a jeżeli nie, no to wrzucamy kawałek ciasta. Jeżeli szybko nam wypłynie, to znaczy, że olej już jest odpowiednio nagrzany. I wrzucamy kawałek ciasta za pomocą dwóch łyżeczek. Łyżeczki namoczyłam sobie w gorącym oleju. Na jedną łyżeczkę nakładam kawałek ciasta, a drugą łyżeczką ściągam to ciasto do oleju. Najlepiej formować mniej więcej takie kuleczki, próbować, żeby one nie były mocno poszarpane, bo później te pączki nie będą już tak ładnie wyglądały. Także sprawdzam tylko temperaturę oleju, żeby też nie przekraczała tej temperatury 180 stopni, bo pączki będą nam się paliły z wierzchu, a w środku będą jeszcze surowe. Także te 175-180 stopni należy zachować i smażymy oczywiście większą ilość pączków, tyle ile nam się zmieści w patelni lub w garnku. Tak jak widzicie, na łyżkę nakładam ciasto, a drugą łyżeczką tylko ściągam. Co kilka razy właśnie namaczam łyżeczki w oleju. Te pączki już, jeżeli jedna strona będzie upieczona, one same będą się odwracały. Mam nadzieję, że zaraz to zobaczycie. Smażymy około 4 minuty te pączki. Też oczywiście wszystko zależy od wielkości, jakie będziecie je formować. U mnie z podanej porcji wyszło około 30 sztuk.
I pączuszki same się obracają, więc nie trzeba nawet ich bardzo pilnować i samemu obracać. Pierwsza partia już usmażona, zobaczcie, jakie fajne w środku, mięciutkie, delikatne i są naprawdę pyszne. Wystarczy je tylko popudrować, można zrobić lukier albo obtoczyć w cynamonie z cukrem i rewelacja. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.